Nic nie rozumiem.
<laughs> Dobra, Miłosz, ja potrzebuję twojej pomocy.
No ja patrzę, oglądam.
Dobra, kiedy ja ostatni raz w to grałem? Z 4 tygodnie temu? Ty, ale wiesz, że jestem do dupy. Jacyś pojebani oni są. Jej. Jesteście super. Dobra. O kurwa. Dobra, nie, jest okej. Nie! Dobra, luz. Mam plan. Spierdalamy.
A, to jest gracz.
Niezłe. Patrz, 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 patrz. Widzisz go?
Czego?
Jest dziwny.
Go boisz?
Nie wiem. Nie boję. Dobra, teraz tamten. I teraz tego nie spierdol, Kapi. Będzie dobrze. Jest! Zabiłem go!
<laughs> No nie.
Ja pierdolę. Dobra, jak się używało tego odkurzacza?
Którego odkurzacza? No przytrzymaj ja.
Wow! Fajna. Szkoda, że nie wiedziałem tego kurwa wcześniej. O, skrzynia.
Nic nie szkodzi.
Co jest w skrzyneczce? Trawa. Nieźle.
In that case, say you some.
Z tymi farfoslami, kurwa? Kurwa, ziutek, mówisz masz. Ciach. Babka w piach. Cyk. Ciup, ciup, ciup. I odkurzacz. Ile kapony. Daj nagrodę.
You're a real friend. Here, as promised.
Notatka. Byłoby prościej, gdybym umiał czytać.
No może być to kłopotliwe.
Znowu kurwa przyszedł dzbanek. Zamknij ryj.
Gdzie napierdalał w patelnię. O, bubel. O kurwa, dwa buble. Ciup, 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 ciup. Ciup. Nie wyszło to najlepiej. Easy. Nie wiem,
Tak była instytucja, w której będziemy przeżyć na tej planecie.
mam dużo jakichś dziwnych cukierków. Nic nie rozumiem. <laughs> O kurwa, psy! <laughs> Git, że ostrzegł kolegę. Co to jest? Dzień dobry. Co to jest za pojeb z dzwonem? To ja znalazłem upośledzoną kaprę.
Gdzie?
Tu. Patrz. <laughs>
O, <laughs> faktycznie.
Twoja kolej. No tak. Co? Dzwonem mi najebał. <laughs> Ale walka. S? Złom. Jezu, tu jest tak dużo czytania, ja nic nie rozumiem.
Tak, to było.
<laughs>
Nikt nie rozumie.
Puszczony loch. Co jest kurwa? Ty! Oni są mocni. Co to kurwa jest? Mrówka. Co jest kurwa? Czemu ty żyjesz? O, już nie. O kurwa. Wygląda jak boss. Dobra, Hana solo. To jest boss! Ej, on mi coś robi!
No to wygląda jak ten czary z Eldena. Na przykład.
Szary! No ale on tak będzie mnie wkurwiał? Dlatego środek uspokajający. O kurwa.
Kiedy masz.
Dobra, zajebiście, nie chce mi się z nim walczyć. No tak. Dobra, wydaje mi się, że powinienem stąd iść. Kurwa. Kłopoty, bo mam wylew. O. Ja pierdolę! Dobra, jestem zajebisty.
A po co to robiłem? O kurwa, pomysłów brak. Bardzo od złej strony wszedłem. Czy mi to przeszkadza? Trochę. Potrzebuję pieniędzy.
To nie do mnie.
<laughs> W grze komputer. O kurwa, ale mi zajebał ze snajperki. Tak, chcę zobaczyć tutaj, co jest. Kurwa, wspinaczka. O. Kurwa, no tak. O. Dzień dobry. Nasiono tykwy. No i warto było się pierdolić z tym 40 minut. I żółty proch. No i fajnie mieć. Pyk. Co ja podróżuję? Opa. O. Ty, co to jest? Jaszczurka.
Ale ja jak latam tym statkiem, to jestem tak upośledzony.
Nie. Zabiłem jaszczurkę. O kurwa. Nie! Oj chuj. Tam był ognis! S? <laughs> Jestem tak słaby w tą grę, a ty mi totalnie nie pomagasz.
Stary, bo paliwo mi się skończyło do statku.
Co ty do mnie pierdolisz? Oj chuj. Mina kurwę. Dobra, wracamy się do bossa. Jednak to nie jest boss. Nie, to jest boss. O kurwa. Dobra, walcz. No to pogadane. Aha. <laughs> Ja nie wiem, czy ja jestem taki słaby, czy gra jest dobra.
Jedno i drugie.
No nie mogę. Chuj mi w dupę. Muszę wrócić do dziadka. Do dziada. Dziadek, kłopoty mam. Sabimaru. Patrzcie, tu jest tych rzeczy. Za mało. Czego? Za mało sensu? Senów.
Tak.
Okej. <laughs> Okay. Sensu jest na uleczanie tego. Dzięki. Dobra. W głowie niewiele mam, ale mam plan. No cheatuję, kurwa. Ale zajebiste! Ty nie pierdol, że teraz mogę tak. A, już nie mogę. Zaatakuj. Dobra, zgiń.
No tak. Kurwa! To jest jakiś... To jest taki typowy z Tekkena, co tylko napierdala jedną kombinację. No właśnie.
I tak cię pokonuję.
Nie wiem, w dupie to mam. A ty bym zdodżował bok? Aha.
Nie do pokonania.
Nie no jest... Nie no, wydaje mi się, że nie da się go zabić. <laughs> Czy ja mogę przestać dodżować do tyłu? Dobra, chodź na solo. Teraz ci najebie no hit. Nie odnajdzie więcej nas. Ta sama chwila. Kurwa! Zdechaj. Jezus siedzi! Oh. Dzień dobry.
Health.
It's a wonder he is still with A miracle.
Ty, to to, co mi Jezusy ulepsza. Szczyl!
Accept me to your immortal oath.
I cannot do that, Lord Genichiro.
<laughs> Szczyl go osrał.
Your victory.
Ło, jak szef. Oho. Odbezpieczenie meczu. Meczu, kurwa. Miecza. Ostatnio źle się to skończyło, straciłem rękę. Ale dostałem lepszą. Może teraz będzie upgrade kończyny. Innej. No to dawaj. Ty no, łuk ma! Kurwa. Dzięki za ostrzeżenie. Ja nie mam tykw! Nie no, to do reseta jest. Resecik, dobra, ja spierdalam, cześć. O kurwa. No tak. A bierz se tego szczyla. Kurwa. Ogólnie chyba jestem słaby. W dupie to mam.